No właśnie nie może.
Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej pani premier Beaty Szydło z udziałem pana marszałka Janusza Wojciechowskiego. Bardzo proszę, pani premier.
Ciekawe to jest.
Szanowni Państwo, dzisiaj chcemy upomnieć się o polskich producentów mleka. Polska jest czwartym producentem mleka w Europie, 14. na świecie. Produkujemy ponad 12 milionów litrów mleka rocznie. I polscy producenci nie czują i nie mają wsparcia ze strony państwa. Te wszystkie problemy, które narastają, zamiast być rozwiązywane, niestety zostają pozostawione same sobie i ci rolnicy muszą borykać się z tym sami. Ceny mleka dramatycznie spadają. Są takie miejsca, w których cena mleka już w tej chwili jest poniżej, w większości są poniżej złotówki, natomiast są takie regiony, ja niedawno miałam okazję też kilkanaście dni temu byliśmy też z panem marszałkiem na innej części Mazowsza i tam mówiono nam, że ta cena mleka to jest 70 groszy za litr. To jest taka cena, która nie tylko, że nie pozwala osiągnąć godziwego dochodu z produkcji, ale też bardzo często producenci muszą sami do tej produkcji dokładać. W ostatnim czasie doszły jeszcze problemy związane z tym, że są nakładane kary za przekroczenie kwot mlecznych. W ostatnich 2 latach to jest ponad 800 tysięcy. I te problemy zostały pozostawione bez rozwiązania. Polski rząd nie wypracował żadnych rozwiązań systemowych, nie wspiera rolników, nie wspiera producentów również wtedy, kiedy oni muszą borykać się na przykład w kontaktach z dużymi sieciami handlowymi, które też nie stosują tutaj zasad fair. I polski minister rolnictwa sprawia wrażenie, jak gdyby od ściany do ściany się odbijając i tylko i wyłącznie udzielając rolnikom dobrych rad. A czas, żeby rząd przestał dobre rady przekazywać, tylko żeby się wziął do roboty i żeby stanął po stronie polskich rolników. I polscy rolnicy potrzebują gospodarza, który razem z nimi usiądzie do stołu i razem z nimi będzie rozwiązywał problemy, wspierał ich. Potrzeba silnego głosu polskiego premiera, prezydenta, również na forum międzynarodowym w obronie polskiego rolnictwa, polskich rolników. I przykładem właśnie bardzo dobrym jest sytuacja producentów mleka, bo wtedy, kiedy polscy producenci mleka były w stosunku do nich te złe decyzje podejmowane, w Komisji Europejskiej, głosu polskiego premiera słychać nie było. Tylko i wyłącznie minister rolnictwa tutaj w Polsce prężył muskuły, opowiadał o różnych poradach, dobre porady dawał producentom, ale rząd głosem premiera nie stanął w obronie polskich producentów mleka, tak jak nie staje w obronie polskich rolników. Jesteśmy tutaj dzisiaj, żeby bardzo głośno i wyraźnie powiedzieć, że jeżeli Polacy nam zaufają, jeżeli Prawo i Sprawiedliwość będzie miało ten zaszczyt, ażeby tworzyć w Polsce rząd po wyborach jesiennych, to premier Prawa i Sprawiedliwości będzie stał po stronie polskich rolników i jak dobry gospodarz będzie zawsze walczył o to, żeby to, co jest dzisiaj dla Polski jednym z najcenniejszych i jest wielkim priorytetem, czyli polskie rolnictwo było nie tylko, że godnie traktowane, ale żeby polscy rolnicy, którzy coraz więcej pracują, a coraz mniej zarabiają, coraz niższe dochody uzyskują, coraz mniej uzyskują dochodów, żeby mieli nie tylko godne życie, ale żeby mogli myśleć o rozwoju swojego rolnictwa, o spokojnej, bezpiecznej przyszłości swoich rodzin tutaj na polskiej wsi. Ten głos chcę, żeby bardzo głośno wybrzmiał właśnie stąd, z ziemi łowickiej, która jest też symbolem polskiej tradycji, polskiej kultury, tego, co w Polsce jest najcenniejsze. Na wartościach, na tradycji, na polskiej kulturze opieranie i budowanie przyszłości jest tym, co polska wieś przez wiele, wiele wieków udowadnia, że to jest droga, którą warto pójść. I jeszcze raz chcę powiedzieć, polskie rolnictwo potrzebuje dobrego gospodarza, polscy rolnicy potrzebują w rządzie partnera i my takim partnerem dla rolników będziemy.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan marszałek Wojciechowski.
Szanowni Państwo, ja chciałem bardzo podziękować pani prezes Beacie Szydło, że w swoich spotkaniach z Polakami, w swoich licznych podróżach po Polsce i w tym poznawaniu polskich problemów nie zapomina pani o polskiej wsi. To już kolejne spotkanie, w którym mam zaszczyt razem z panią prezes uczestniczyć. Pani pamięta o polskiej wsi, o tej wsi, o której ci, którzy rządzą dzisiaj w Polsce, zapomnieli. W ogóle nie widzą problemów wsi. I rzeczywiście polska wieś dzisiaj nie ma gospodarza. Polscy rolnicy są świetnymi gospodarzami w swoich gospodarstwach. Dzisiaj jesteśmy w takim pięknym gospodarstwie, w którym widać tą znakomitą, taką łowicką, szczególną tutaj gospodarność. Ale polska wieś to jedno wielkie gospodarstwo, nie ma gospodarza.
Dzisiaj polityka rolna praktycznie nie istnieje, bo polityka rolna rządu jest co najwyżej administrowanie, a nawet powiedziałbym, jest tylko biurokracja rolna, która czasem rolnikom czyni wbrew. Natomiast nie ma takiej polityki, jak choćby w sprawie tych kar za przekroczenie kwot mlecznych. Dzisiaj jeszcze przed przyjazdem pani prezes miałem okazję rozmawiać z rolnikami, producentami mleka. Są tu rolnicy nawet wśród obecnych, którzy 20 tysięcy złotych mają zapłacić takich kar. Tych kar mogło nie być, gdyby polski rząd, polski premier, najpierw Donald Tusk, ale jeszcze potem pani Ewa Kopacz, gdyby powiedzieli twarde weto wobec tych kar. Można to było zrobić na forum europejskim. Niemcy płacą kary, kilka innych krajów, ale ich na to stać. Polskich rolników gnębionych nierównymi dopłatami, dyskryminowanych w Unii Europejskiej na to nie stać. I grozi nam sytuacja, w której najsilniejsza właściwie część, jedna z najsilniejszych części polskiego rolnictwa jest zagrożona bankructwem. Te kary mogą naprawdę wiele gospodarstw doprowadzić do bankructwa, tym bardziej, że ceny są rzeczywiście, tak jak pani prezes powiedziała, coraz niższe. 20% spadek cen mleka średnio w Polsce nastąpił w ostatnim roku. Rolnicy produkują więcej mleka, no płacą kary za przekroczenie. Ktoś zabawnie zauważył w internecie, że głupie krowy nie wiedziały, że nie wolno im tyle mleka dać, ile dały. To jest bardzo poważny problem. I tego problemu, tak jak powiedziałem, mogło nie być, gdyby rzeczywiście w Polsce był z prawdziwego zdarzenia rząd, prawdziwy premier, który troszczy się o sprawy rolników. Z nadzieją patrzymy, z nadzieją patrzy polska wieś na to, co się stanie w październiku, dlatego że pora naprawdę na politykę rolną przez duże P. Taką prawdziwą politykę rolną, a tę można prowadzić tylko na szczeblu szefa rządu. To szefowie rządu bronią rolników w Unii Europejskiej, nie pozwalają ich dyskryminować, walczą o ich prawa, o ich równe traktowanie. Niestety w Polsce takiego podejścia nie ma i to się musi zmienić. I to się na pewno zmieni wtedy, kiedy Prawo i Sprawiedliwość wygra jesienne wybory i weźmie odpowiedzialność za Polskę. To będą wszyscy. Jesteśmy w pełni przekonani, wizyty pani prezes tego dowodzą, że to będzie rząd odpowiedzialności za Polskę i również odpowiedzialności za polską wieś.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, jeżeli są pytania od dziennikarzy, do zadawania.